Tworzenie grup docelowych. Omawialiśmy, jak połączyć wiele małych pism, aby dokładnie określić im grupę docelową. W tej chwili pokażę, jak to zrobić albo dla większego pisma, albo dla zbioru małych pism. Więc jak robimy to za pomocą profilu czytelnika. Wybieramy wszystkie fale, nie określamy jeszcze grupy docelowej. Wybieramy nasze zmienne. W przypadku zmiennych profilu czytelnika warto przygotować sobie wcześniej zbiór, na którym będziemy częściej pracowali. Dobrymi zmiennymi są płeć, kategoria wieku na pięć kategorii, wykształcenie, aktualna sytuacja zawodowa respondenta, ogólna klasyfikacja zawodów. Teraz przejdziemy do kolejnych kategorii. Sytuacja społeczna i wyposażenie gospodarstwa domowego. Tutaj głównie jest to dochód gospodarstwa. Jeżeli mamy dużą grupę na dwadzieścia jeden kategorii, jeśli mniejszą na pięć. Dodatkowo będzie to lokalizacja miejscowości zamieszkania. Przy czym mam tu na myśli wielkość miejscowości zamieszkania. Bardzo dobrym miejscem do poszukiwania specyfiki naszej grupy docelowej lub znalezienia bardzo konkretnej grupy jest skorzystanie z zainteresowań tematami w prasie. Jest to bardzo wygodna zmienna. Należy wybrać wersję binarną, żeby być w stanie zauważyć wszystkie kategorie, żebyśmy mogli je wszystkie zobaczyć. Rozszerzę to. Tych zmiennych jest tutaj bardzo dużo. Możemy je ograniczyć, na przykład pozbywając się zainteresowania czytaniem gazet telewizyjnych albo aferami gospodarczymi, ponieważ tutaj prawie wszystkie osoby twierdzą, że są tym zainteresowane, tak samo jak wiadomościami lokalnymi. Na razie dla wygody wybiorę wszystkie zainteresowania. Kolejnym interesującym zbiorem do budowania mediaplanów jest czas korzystania z mediów. Pozwala nam ocenić, gdzie jeszcze możemy znaleźć naszych badanych.
Ok, dodał nam się. W tej chwili możemy to zapisać na później, żeby nie musieć tego za każdym razem wybierać. Nazwiemy to zmienne podstawowe profil czytelnika. Zapisz. Jeśli są Państwo w grupie razem z innymi pracownikami, można od razu reszcie swoich współpracowników udostępnić taką grupę. Przejdźmy dalej. Pisma. Tym razem weźmiemy pisma ogrodowe. Dodajemy, dodamy je zarówno jako listę, jak i jako grupę. Dalej wskaźniki C C S. Wybieramy tą zmienną, która da nam najwięcej danych, a więc najbardziej stabilne wyniki w tym przypadku. I to, co chcemy zobaczyć, to struktura. Nie interesuje nas, jaki jest realny zasięg w tym miejscu, tylko gdzie mamy najwięcej osób. Będzie nam tak najłatwiej porównywać ze sobą. Kończymy. Więc widzimy profil każdego, każdej z naszych czterech gazet, ale widzimy też, jaki jest profil osób, które należą do wszystkich tych pism. Albo do wszystkich osób, które czytają wszystkie pisma naraz. No, takich osób mamy tylko trzydzieści sześć w całym badaniu. To nas w, tej przypad-, w tym przypadku nie interesuje. Bardziej interesuje nas grupa ostatnia, ostatnia łączne czytelnictwo, czyli jest to grupa, w której są osoby, które czytają co najmniej jedną z tych gazet. Dużo łatwiej na jej podstawie zobaczyć, jaki jest profil tego typu zainteresowań, czyli osób, które są zainteresowane ogrodami. Możemy zobaczyć, że nie ma tutaj dużej różnicy, jeżeli chodzi o płeć. Są to raczej kobiety, ale różnica nie jest bardzo duża, jest to sześćdziesiąt procent kobiet. Są to osoby głównie w wieku powyżej pięćdziesięciu pięciu lat, a o dziesięć procent więcej niż w populacji, czyli jest to znacząco większy procent, ale podobny jest dla każdego czasopisma. Jedyne czasopismo, które się wybija, to jest Kocham Ogród, które jest delikatnie młodsze od pozostałych. A raczej nie mamy osób w wieku piętnaście do dwudziestu czterech. Ogrodami interesujemy się później. Wykształcenie. Znowu porównujemy się z tym, jaki jest profil w ogólnej populacji i patrzymy, gdzie jest nasz. Łatwiej jest spojrzeć od razu na łączne czytelnictwo, zamiast każdą gazetę pojedynczo e, przeglądać. Widzimy, że nasza grupa różni się głównie na wykształceniu średnim. Tutaj mam największą różnicę, czyli jest to dość podobny rozkład do ogólnego populacyjnego. Jeżeli chodzi o sytuację zawodową, znowu w porównaniu do populacji różnimy się nieznacznie na emerytach i rencistach. Mamy trochę więcej emerytów i rencistów.
Mamy bardzo małą ilość studentów i uczniów. To wynika z tego, co widzieliśmy wcześniej, czyli z rozkładu, rozkładu wieku. Różnimy się jeszcze na osobach, które pracują dorywczo. Tutaj mogłoby być coś ciekawego, jest to jednak mimo wszystko jeden i pół procent, więc niewystarczające. Szukamy dalej, gdzie co najbardziej wyróżnia naszą grupę w zmiennych demograficznych. Klasyfikacja zawodów. Tu powinniśmy mieć coś interesującego. Porównujemy nasze łączne czytelnictwo z ogólnym rozkładem. Pierwsza różnica: technicy i personel pomocniczy. Dalej rolnicy i otoczenie rolnictwa. To nie są duże procentowo, ale widzimy, że affinity jest dużo, dużo wyższe. Szukamy dalej. Mamy trochę mniej pracowników obsługi pojazdów i maszyn. Inne zawody mniej. Mamy dużą ilość emerytów i rencistów i znacząco mniej znowu uczniów i studentów. Czyli tutaj tylko odrobinę znaleźliśmy w postaci rolników. Nie było to wystarczające. Szukamy miejsca, gdzie będziemy mieli największe różnice w stosunku do populacji. Mamy odrobinę więcej osób mniej zamożnych, natomiast nie mamy różnicy u osób, które są, należą do pięćdziesięciu procent najzamożniejszych, czyli osób gospodarstw zarabiających przy pięciu tysięcy złotych miesięcznie. To dobra informacja, jeżeli chodzi o ich zdolność zakupową. Jeżeli chodzi o rozkład związany z miejscowością i zamieszkaniem, tutaj nie jest to aż tak dziwne, że na wsi mamy więcej osób zainteresowanych tego typu tematyką. To nie musi być, nie powinniśmy tego rozumieć w ten sposób, że jest to prawdziwa wieś, gdzie tylko i wyłącznie są pola uprawne. To ten podział dotyczy ilości osób mieszkających w danym rejonie. Jeżeli byśmy wykonali inną analizę pokazującą rozkład osób o różnych zarobkach, zauważylibyśmy, że często zamożne, wykształcone osoby mieszkają na wsi, czyli w skrócie mają domki poza, poza miastem. Więc to nie zawsze musi oznaczać rolników. Mamy mało osób mieszkających w bardzo dużych miastach z oczywistego powodu, tam trochę ciężej o ogród, więc widzimy, że jest to bardziej przesunięte w stronę mniejszych miejscowości, gdzie łatwiej o ogród. I teraz zainteresowania. Gdzie najbardziej różnimy się od ogólnej populacji? Mamy w miarę sporą różnicę na amatorskim uprawianiu sportu, dziecku, pielęgnacji, filmie, książce, gdzie będziemy mieli największy, na historii, Znowu historii zwykłych ludzi z życia wzięte. To jest dość popularna kategoria, więc ją bym się nie sugerował. Krzyżówki także. Moda wypada nieznacznie lepiej. O, tu mamy sześćdziesiąt procent. Pielęgnacja i uprawy roślin i ogrodów. Ta zmienna się całkiem ładnie pokrywa, pozwala bardzo dobrze wy-, wykryć tą, tą grupę dla ułatwienia, zaznaczę ją. Gdzie jeszcze mamy przygotowanie posiłków, kulinaria. Jeżeli chodzi o rolnictwo, mamy trzy razy więcej. Nie jest to aż tak duży przeskok, jak moglibyśmy się spodziewać. I ostatecznie wiadomości lokalne to znowu jest bardzo popularna kategoria. I dwie powyżej. Problem społeczny i wystrój wnętrz. Wystrój wnętrz i budowa domu, jeżeli zobaczymy sobie analizy współczytelnictwa, też nam się pojawią z tymi pismami. Jest to drugi sposób sprawdzenia, czym jeszcze interesują się nasze osoby. Jak jeszcze inaczej możemy je złapać, do kogo możemy uderzać. Więc są to osoby mieszkające raczej poza dużymi miastami, zainteresowane urządzaniem ogrodów, jak i wnętrz i domów. Teraz, gdzie możemy znaleźć je poza prasą? Czas korzystania z mediów wczoraj pozwala nam oszacować całkiem nieźle, gdzie osoby spędzają swój czas. Czytanie prasy, około godziny dziennie, dość ambitnie. Widzimy, że te osoby czytają znacząco więcej niż populacja. Prasa może być dobrym sposobem dotarcia do osób, które zajmują się ogrodem, gdyż są one bardziej skore do czytania, czytania gazet. Zobaczmy, czy oglądają telewizję. W porównaniu do populacji widzimy, że na każdym progu jest to nieznacznie mniej i dopiero na, na progach oznaczających małą ilość zagrożenia telewizję jest to troszkę więcej. Czyli osoby zainteresowane ogrodami są trochę mniej zainteresowane telewizją niż standardowa populacja. Czas korzystania z mediów wczoraj, słuchanie radia. Tutaj widzimy, że te osoby spędzają więcej czasu w radiu. Możemy to poznać po tych, po tej części rozkładu. Są skłonne nawet przez cały dzień chętnie słuchać radia.
Nasza większa ilość emerytów i rencistów i mała ilość osób młodych może też tłumaczyć częściowo ten rozkład. I ostatecznie czas korzystania z internetu. Zobaczmy, na ile tutaj się ta grupa różni. Widzimy, że jeżeli chodzi o bardzo długi czas spędzany w internecie, nie mamy dużych różnic. To są osoby korzystające z internetu intensywnie. Mamy jakby dwa rozkłady. Jeden bardzo intensywnie korzystający i w małym stopniu. Tak mamy, wygląda na to, że są tutaj dwie grupy osób. Jedna grupa, która jest intensywnie bardzo korzysta z nowych technologii i druga, która w małym stopniu względem populacji. Dobrze. Na tej podstawie możemy stworzyć dokładniejszą grupę docelową. Wiemy, że jesteśmy skierowani bardziej na kobiety, raczej z mniejszych miejscowości. Nie mamy tutaj problemu z odcinaniem populacji na podstawie zarobków i dobrym medium do wspólnych kampanii jest tutaj internet raczej niż telewizja.